Dzisiaj znajdujemy się w budynku Centrum Usług Społecznych w Pieszycach. Już nie po raz pierwszy Centrum Usług Społecznych w Pieszycach w partnerstwie, w porozumieniu z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci Oddział Dzierżoniów realizuje wypoczynek dla dzieci. W tej chwili realizujemy wypoczynek feryjny, wypoczynek zimowy dla blisko 60 dzieci z terenu gminy Pieszyce. Mamy pod opieką dzieciaki w wieku od 7 do 12 lat, czyli to jest pierwsza, czwarta klasa szkoły podstawowej. Organizujemy zajęcia od godziny 8 do godziny 15, tak żeby rodzice mogli spokojnie realizować swoje obowiązki zawodowe. Jest wesoło, jest głośno, wiele się dzieje. Tak naprawdę organizując taki wypoczynek zimowy czy też letni, przyświecają nam dwie podstawowe zasady. Pierwsza to bawić ucząc i uczyć bawiąc, czyli oprócz tego, że jest relaks, że jest wypoczynek, że jest wesoło, to staramy się też pewne elementy edukacyjne tutaj podczas zajęć dzieciom przekazać. A druga zasada to taka, że cudze chwalicie, swego nie znacie, więc staramy się, realizując program czy przygotowując program, zajęcia, warsztaty, wykorzystywać tak naprawdę bardzo duży zasób gminy Pieszyce, a myślę tutaj o trzecim sektorze, o organizacjach, o fundacjach, o stowarzyszeniach, które działają na terenie naszej gminy. I tak bardzo zaangażowało się nasza Ochotnicza Straż Pożarna z Pieszyc, zorganizowała tutaj warsztaty walentynkowe, czyli ten element zabawowy, ale również warsztaty z pierwszej pomocy, czyli ten element edukacyjny. Przed nami też warsztaty, właściwie zajęcia sportowe, które zorganizuje klub sportowy Sowa, czyli przyjadą do nas trenerzy i będą tu nam, będą dzieciakom właściwie przedstawiać sport, jakim są zapasy. Będzie zabawa karnawałowa, przed nami też warsztaty magiczne, czyli dzieci będą dokonywać różnych eksperymentów. Mamy też zajęcia, wykorzystując tutaj infrastrukturę wokół budynku, mamy piękny plac zabaw, boiska, pogoda coraz bardziej sprzyja, więc dzieciaki też mają ruch na świeżym powietrzu. A dzisiaj wyjątkowy dzień, bo dzisiaj jest Tłusty Czwartek i dzisiaj nasi seniorzy z klubu Senior Plus, który również działa przy Centrum Usług Społecznych, organizują warsztaty międzypokoleniowe, warsztaty z dziećmi, warsztaty pieczenia pączków, chrustów. Więc dzisiaj nasze dzieci oprócz tego, że poznają tradycję Tłustego Czwartku i jego historię, to również będą miały okazję uczestniczyć aktywnie w tworzeniu, w pieczeniu tych wszystkich słodkości, a później pewnie aktywnie <laughs> w konsumpcji tych wszystkich smakołyków. Także dużo się dzieje, jest głośno, jest radośnie, jest wesoło i to nas cieszy, bo to jest nasz tak naprawdę podstawowy cel i to jest wyznacznik tego, że robimy dobrą robotę. Teraz wypoczynek feryjny, wypoczynek zimowy, natomiast tak, przed nami wypoczynek letni, zawsze w miesiącu wakacyjnym, to jest miesiąc sierpień, kiedy zwykle troszkę mniej się dzieje w gminie. Organizujemy też przez cały miesiąc, przez 4 tygodnie półkolonię letnią, na którą już dzisiaj serdecznie zapraszamy. Również będzie wesoło, również będzie ciekawie.